Siemano, z tej strony z wami Fikusek.
Siemano.
Zaczynam pierwszy odcinek z Back 4 Blood. I oglądamy pierwszą scenę.
Właśnie tak jest.
Chris?
Przed chwilą zaczęliśmy w to grać.
It's good to see you. Chris?
Tak?
Tak.
No.
Jesteśmy nubami, ale damy radę.
Jak może ktoś będzie udawał mamuśkę, jak mówi.
Long time no see.
<laughs>
To udawać?
Beginning to think you weren't coming.
Mamuśkę. Jak?
Nie wiem, co ty.
No more freebies, Ridden.
Ona mówi sama.
You want the supplies? You need to put aside your difference with Phillips. Yeah, I'm done playing soldiers for him.
Bo w swoich solo seriach w sumie czytam, co napisze.
You should be too. Come on, Chris. But don't tell me you're still falling for his BS.
Aha, czy też co mówią?
No.
Especially after what happened to Jason.
Nie.
Don't bring my son into this.
Ja czasami, nie wiem, zależy co <laughs> mam w głowie.
But he's right about one thing.
Zależy od moodu.
This is a war.
The general's just clinging to the glory days.
Jakby ktoś nie wiedział w ogóle, to Back 4 Blood to jest gra strategiczna MMORPG.
No chief left to hail to. Not that I'd run to. I get it.
Nie no.
No, you
Left 4
Jo, jo, jo.
don't.
Dead, tylko że część trzecia, tak to nazwijmy, dobra?
I mean, we're surviving here. Rebuilding.
No, nowe,
Surviving's not enough.
A Left 4 Dead
lepsze.
You've got to fight.
to jest napierdanka z zombiakami i przychodzenie do safe zone.
Now, we don't need to do anything. All right, when was the last time you saw Ridden in any numbers?
Tak, a zombiaki tutaj są robaczywi. W sensie robaki jakieś, nie wiem, dziwne.
Jak się robią zombie?
O, ten gość przed chwilą powiedział, że nie widział zombiaka już dawno. To zobaczy go ostatni raz. No i wjeżdża muza, wjeżdża rozpierdol. Jazda.
Dużo krwi. Jak szczerze nie wiedziałem, że w tej grze będzie aż tak brutalność, że chłopowi tętnicę upierdoli i krew się będzie wylewać.
W pierwszej scence, nie?
No.
Nie no, grał zombie, nie tak.
No, ale myślałem sobie, dobra, strzelić z szymczaka. Pozdro dla kumatych.
Ciumciak. Tak. Fajnie, kurde, żołnierskie te... Nie wiem, jak to się nazywa.
Scenę.
Komendy. Kurde, rękę. A to jakaś banda po prostu ludzi, którzy się napierdalają z zombiakami. O!
Na tym dziwnym tym ryjem Mike.
On miał żółte oczy, za dużo grania, mówię ci.
Idź pania.
God, I love Mondays.
No, uwielbia poniedziałki.
No shit.
Nikt tak chyba nie mówi.
No chyba nie. No chyba, że ktoś jest w apokalipsie zombie, to może tak.
Mego teammate go teraz zabił.
Dokładnie. O! W sensie zombie chyba nie mają teammate'ów, nie?
Bo ty jesteś jakiś. Chyba nie.
Oni są po prostu.
W ogóle mi się wydaje, że żeby zabić tego typa najlepiej strzelać w tą jego bulwę, a nie w heada.
No.
Mi się wydaje.
Mi też. Albo w butlę z gazem.
No w ogóle ja uwielbiam jakieś wybuchowe rzeczy w tej grze. W ogóle lubię wybuchowe rzeczy w grach o zombie, nie? <laughs> Tak szczerze. Nie wiem.
No, nagle chmara zombie była i już jej nie ma.
Fajne to jakoś.
Bo TNT pierdolony.
No ale to tak fajnie wyparowują, kurde. Safe house.
Dobra, nagrywam, więc jest dobrze.
Dobra, pikuję postać. Ja sobie znowu wezmę Holly, czemu nie?
No chyba wezmę znowu doktorkę. Ale mamy tak, Evangelo, Walker, Holy, Moly, Mamuśka.
Dobra, wybieram talię spoko. Wybrałem talię spoko, a nie ten.
Kill or cure, I can do what I needed to do.
To spoko to jest pierwsza talia, którą sobie zrobiłem.
Ja swoją też.
Jest spoko. <laughs>
A ty ją tak nazwałeś?
Dobra, to się wybiera?
Nazwałeś...
No.
No dobra.
Bo wybrałem po prostu spoko rzeczy, które dodawają tam, wiesz, dodawałem po prostu damage i takie tam, nie?
Bo mi pisze niestandardowa karta.
Szybkie przeładowanie, <laughs> życie. Tyle ostatnio zostało z żywych celu w głowę, żeby zaoszczędzić cierpienie. Co dzikość. A to się w ogóle wybiera?
Karty do... Już karty do plac.
Mutacje mają 20... O! Ej, mutacje mają 25% więcej zdrowia i przy każdym uderzeniu zadają dodatkowo... O, to nie chcę tego. A to jest znajdź pełni... Dobra, to ja chcę to, ale nie wiem, czy ja to muszę... Czy to w ogóle jest do wyboru, czy to po prostu jest i koniec, wiesz o co chodzi.
Never any candy. Not sure I am, but is everyone else okay?
Tego to ja nie wiem, stary.
Dobra.
Worrying ain't never
Ale wiem, że mam dosyć sporo ammo.
Rover 2, this is Hope 1. Do you copy?
Ja sobie chyba najpierw zagram shotgunem.
Need all cleaners back at the Ville, pronto.
No.
Hard copy?
Ja wziąłem czwórkę, kurwa.
On our way.
Hope 1 out.
Well, you heard the girl.
Ja zagram shotgunem, bo wiem, że długo nim będę grał. Ale jak to jest zombie apokalipsa, to chcę z nim trochę zagrać. A to jest niby lepszy PM. No dobra, jebać. Ja nic nie kupuję, oszczędzam chyba, idę sobie.
Ja też.
Tam się coś znajdzie po drodze i tak jakaś broń. To let's go. Boty mamy, to jest spoko.
No już.
Hey, are you coming?
No.
I can't do this on my own.
Dobra, teraz więcej fragów będziemy mieli, stary.
No.
Pauzy zniszczyć. Boże, jak Minecraft.
Tylko ja wiem tak.
Pięknie, 500.
Że te boty, kurwa, są upośledzone w tej grze.
Wrażenie mniejsze o 3%. Czekaj.
Dobra, exploring.
Nie wiem.
Chałupy.
Kupię sobie to. Kupiłem za 5 stów zmiękczacza. Kartę.
Nie bądź za miękki.
Hope's going to need me if this is happening here too.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Ja nie wiem, jak to działa. Czy teraz są dodatkowo więcej kart, czy... Wiesz. Gdzie ja wymieniłem za jakąś ze swoich, nie?
Podmienia?
Też nie wiem, co robią te statuetki. Hajs to więcej robi akurat.
No w sensie jest achievement, że 25 kart naraz grasz czy coś takiego, więc...
Dobra, idę na górę.
Over here!
No ja, tylko że... Już nie muszę go robić.
No ale chodzi mi właśnie, że wtedy chyba to się powiela, nie wiem.
Co to za głosy zombiaków?
A bez kitu, masz rację. Jak tak kminisz, to no. O, nowy shotgun.
Fortune favors the bold.
<laughs> Lepszy niby. Tam coś zaznaczyłeś jakąś kartę? A nie, pistolet. O, to spoko.
Jakiś sprinter, czy jak to można nazwać?
Nie lubię grać.
Jakiś nowy zombie.
Point waiting any longer.
Właśnie, my gramy na wyższym poziomie trudności.
Losowa karta, wytrzymałość jakąś.
Więc mam nadzieję, że ciebie nie zabija, albo ty mnie.
Tak. Się gramy na wyższe niż ostatnio, więc jest podwyższona trudność. Ja nie wiem, czy ta gra jest za cicho. Ta gra jest trochę dziwna z dźwiękami generalnie. Po prostu ja mam tak cicho na słuchawach, nie wiem. Kurde.
Ja sobie rewolwerem gram, bo podniosłem i fajne dodatki dosyć ma.
Got eyes on that.
Perfect.
Kolejne karty jakieś. Co to jest?
Oh my God.
Nie mam hajsu na to i tak.
Those poor people.
Co to jest?
Come on.
O, to jest to, co muszę wziąć, żeby mieć 500 miedziaków.
Ja otwieram hordę, jak coś przyzywa.
Jo. Ja mam shotguna i pistol.
Rajta się tam.
Ej, to są też amunicje konkretne do waszych broni akurat. Więc tak, kurde, powiem wam.
Dobra, za dużo gówna to jest, żeby tym rewolwerem grać.
Ja mam wrażenie, że DPI mi się zmieniło, kurde, od ostatniej gry.
Mi też, mi się wydaje, że wczoraj trochę miałem większe.
Albo to po Need for Speedzie. Albo to po Need for Speedzie, w którym nie ma możliwości używania myszki.
Ja wiem, że mi nadgarstek chrupie aż już, nie?
I'll take that.
Bo muszę więcej kręcić, żeby lekko się przesunąć. Ej, ale z drugiej strony fajnie się tak gra, bo łatwiej, lepiej
No, no.
See anyone's name on it.
przycelować, bo tym samym tak mi nie lata jak szmata. Nie wiem, czy tak.
Nie no, jakby to było coś typu CS, to ja, ale akurat w takiej grze to wolałbym chyba szybciej ruszać <laughs> myszką.
What a reload!
Nie strzelaj do członków drużyny, ej.
They have no manners. Oh, sorry.
Zdarza się.
That's probably smart, right?
No chyba teammate'owi zajebać randomowi. To jest łuk i
Tak, tak.
I need that.
karnister. Czy te karty, co zmienialiśmy, totalnie dużo zmieniałem w sumie? Według ciebie?
Pewnie damage. Ej, ja mam w ogóle ping, nie? Co jakiś czas słyszę, że mnie przytnie. Na Discordzie. A brzoskwinie.
Ja ani jednej powtórki.
Co robią brzoskwinie?
Ja sobie powtórki oglądam i ani jednej nie mam takiej, że cię laguje, no. Więc.
Come on, move it.
Ale wczoraj bez kitu, stary, ci lagowało.
Ale że...
O kurwa!
Ale jakie powtórki z czego? Torba na amunicję.
No tak po prostu sobie oglądałem.
No to nice.
Ej, tu jest zasięg. Działa w tej grze.
Ja?
Działa.
Ej, tu coś, kurde, ja nie wiedziałem, że obok mnie stoi gruby.
Bo na blisko zabijam na hita w głowę, ale na daleko już nie. Co tam się jara, kurwa? Gdzie mamy iść? Bo ja się zgubiłem trochę, stary.
No big deal.
Nie wiem.
What the fuck you think you're
No, tu
Kurwa, coś.
doing?
na dół. Dobra, już wiem. Tylko że Nejda bym chciał. Dobra. O. O nie, to jest ogień, ale głupio.
No jest ogień. Dobra, lecimy.
Dobra, uważaj na... O, mobek tu jest.
Is anyone still out there? We need help. They've got us trapped.
We got you.
Oh, thank God. We thought we were the only ones left. We could really use some assistance.
To mamy kogoś uratować? Tak było?
We're pinned down in the old...
No kurwa.
Dobra, uważać na kruki trzeba, ale one są na drodze jakby.
No sam to warto sobie strzelić.
On chyba już nie żyje, bo tam słyszałem w tym, że
No chyba go...
zombiak go chyba zjadł. Ten, co mieliśmy go uratować.
Aha, przebiegając przez te kruki, one też się opełniają.
No ja, bo one się wystraszają, nie? Chodzi. Miałem jakieś kurde na dole trzy jakieś krzyczące zombie. A, pewnie trzy hordy są też.
Ojej, bo to zajebałem.
Need to learn where to point.
Accidents happen.
A na jakich powtórkach ci chodzi, że nie ma pingu ani razu?
No po prostu sobie powtórki oglądałem, tego co zapisuję zawsze. Na momenty, you know.
Aha.
You did.
Ale strzeliłem do was randomowo, bo myślałem, że jesteście zombiakami. Zajebiście, nie?
Ja przebiegam trochę dalej w sumie, nie wiem, czy dobrze.
No ja to jestem cały czas za tobą. Dobra, otwieram. Dzięki, że poczekałeś, zombiaku.
Through here.
Mam butlę z gazem.
Wykorzystuję dobrze, Michael. Ej, nie wiem co podniosłem. Co to kurwa jest? Jakieś maskotki stary. Nie otwieram skrzynię, jestem cały we krwi. Amunicja.
Please, let's make haste before they return.
Got a gas can.
Trochę was podpaliło. No chciał broń lepszą, ej. W ostatnim ranie
No tu jest, tu są trzy bronie stare w moim pokoju.
dużo łatwiej. No ale czy pytanie, czy jest lepsze, kurde.
That's mine.
No weź ten ogień, panie Janusz.
No tego też nie pamiętam.
No ta nie jest lepsza, ta też nie, kurde.
No to już jest schron.
W ostatnim ranie dużo łatwiej było znaleźć. No ta, to jest schron. Co to jest za skrzynka?
Shiny. A co robimy dalej?
Czajnik?
W sumie, bo...
Ej, dodatki mam do tej broni.
What's taking them so long?
Co dalej?
No lecimy z tematem. Bo to trochę chyba nie warto po jednej takiej misji odcinek robić.
Spoko. No nie, ale w jakimś z tych schronów raczej o, nie?
Ja...
Ja tam kurde nie wiem do końca
Dobra, dobrze, zamknę. Już kurwa gdzieś idzie.
w jakim momencie można, jak to się nazywa? Bo mam jakieś 10 minut dopiero materiału. Nie wiem w jakim momencie w tej...
No chyba w czwartym, w pierwszej fazie.
Że w czwartej kropce, pierwszym tym?
Tak.
Się zapiszę. Masz tak odpalać,
Ta, ale nie, w sensie kurwa. Ja chyba mogę teraz wszystkie misje sobie po prostu kliknąć, że chcę ten zacząć.
W każdym momencie.
No tak mi się wydaje, stary. A jak nie, no to a jak nie, no to w czwartej dopiero, nie?
Aha, no to spoko. W sumie. No to wystarczy, dobra, to po prostu skończymy w jakimś safe zone i najwyżej dojdziemy do tego momentu jakoś, nie wiem. Akt pierwszy. Tak, akt pierwszy ma tyle kropek, to chodzi o te wszystkie kropki na dole, nie chodzi tylko o pierwsze trzy. To jest wszystko. Dobra, co to jest? Ptaki. Że jest stado krótków, zajebiście.
Jakieś coś do zebrania, dobra. Co tu jest? Nic tu nie ma.
Takie duże stada kruków zbierają się na tym obszarze.
Dobra, może sklep.
Karty dopalaczy dostępne. Dobrze. O! Butla mi się kurwa zrespiła, więc git. Nie, wezmę z HP.
Miałem się łapkę. No to jest lepszy shotgun, ale o jedną kropkę to się chyba nie opłaca. Znaczy to się na pewno nie opłaca.
Co to kurwa jest, bo nie widzę.
Dobra, kupię sobie za to celownik, no nie.
Paralizator, kurwa mać, zjebałem. A co on daje?
Nie no, chyba ulepszenia drużyny kupię.
Chociaż pozwala na natychmiastowe wyrwanie się z uchwytu. Dobra, zrobię to.
Tak, kupię wytrzymałość tam, wiesz? To chyba będzie miało większy sens niż jakieś tam kupię bronie.
We're going to finish this job.
Nie wiem, sobie jeden pancerz kupię. Może dobra, celownik i kolbę.
Te zombie, jak sami widzicie, jakąś inteligencją nie grzeszą, nie?
Ale są... Nie są aż takie głupie, nie? Jak w innych grach na przykład. Są głupsze.
No nie, ale teoretycznie <laughs> wszedł sobie w Mołotowa. Choć nie wiem.
Wiesz, teoretycznie one nie mają mózgu i chcą zjeść więcej. O kurde, to są... Dobra, nie będę ich płoszył. Za nami są kruki i tam lepiej się nie cofać wtedy.
No, widziałem. No ja tylko, że teraz będzie kurwa ten kurwiszon, nie wiem, czy wiesz, o co chodzi.
No wiem. To jest w ogóle najpierw jeszcze jakiś inny kurwiszon. A ja sam mu nie kupiłem, kurde, jaki debil ze mnie. A nie wiem, czy nie miałem maksa w sumie.
No ja mam dużo, w chuj.
Może miałem.
Stay alert. Stay alive.
Kurde, nejdy poszły, ja pierdolę.
O! Jest pan Ogr. Strzeliłem heada botowi, zajebiście. Nie wiem, czy ja shotgunem dużo mu robię obrażeń.
O kurwa, plecy. Nie strzelaj do teammateów. Dobrze powiedzieć.
Kurde, on ma strasznie dużo hapsa, ej, ten gość. Zaraz, kurde, słabo.
Nie wiem, z jednej strony do drugiej trzeba biegać.
Ej, mega słabo, w ogóle mam jakieś broń. Ostatnio jakąś fajną M-kę z burstem miałem, teraz jakieś... Ja pierdzielę. Żenada. Nie wiem, ten Nate mu coś zadał w sumie? Co rzuciłem? Jakoś tak nie wyglądało za dobrze.
Coś hordę załączył.
O, pali się, to jest dobre na niego, ty! Patrz, jak mu schodzi HP. Walker, Walker, Walker się zajebał. To nas leczy w sumie. Jakieś takie aurę mamy zieloną.
Kurwa, on tam leży?
Here, take this.
No.
Ty my to gówno widzieliśmy, co to jest, kurwa?
Too ugly to make a trophy out of.
Nie wiem, jakiś jeżyk. Idę po tego bota.
No powiem tak, teraz jest troszeczkę sraczka, nie?
Nie no, jest easy. Wszyscy wyszło. Znaczy gorzej niż ostatnio, widać, że jest wyższy poziom, ale...
You think this is a game? Get back to the team.
W sensie hapa trochę straciliśmy, nie? Ja przykładowo w pierwszej tej turze aktu to ani razu chyba nie dostałem.
No tak. I tam nic po prostu, dosłownie. Dobra. Ja wiem, że tu będzie ciężko. Bo ten ogr nie został zabity, nie? On się schował. Chyba.
Ta, nawet nie wiem, czy mu połowę HP tak szczerze zdjęliśmy.
Nie no, w połowie on był chyba. Bo ten Mołotow dużo mu zajebał. Przydałby się jeszcze jeden znaleźć. Na jednym chuja zadał mój, ale Mołotow jest fajny, nie wiem kto go rzucił.
Nie, ja go rzuciłem, ale nie wiem właśnie, czy on dostał. Kurwa, podeszli mi podstawę, debilu.
Kurde, mnie to trochę tepnęło. Powiem ci.
W ogóle fajnego shortsa zrobiłem, fajnie się wybił, ale dzisiaj wchodzę i kuźwa ma... Jest usunięty z YouTube'a.
Tak?
Tak. Za prawa autorskie.
No, unlucky. Dobra, wiesz co? Trochę mnie stepało i na Discordzie znowu ten... Nie wiem.
Ej, co mnie zajebał?
Czasami mam tak...
Kurwa!
O! Znowu po teammate strzał. Boże, czasami ciężko w tej grze. Nie wiem, ja ten pierwszy odcinek taki z dźwiękami, nie wiem jak to wyjdzie, zobaczymy, bo po prostu sobie odsłucham go, nie?
Ja też właśnie nie wiem.
Mi się wydaje, że powinno być wszystko równo, ale chodzi mi o to, że w tej grze strzały są chyba najcichsze w tej grze.
I see something.
Że ryki zombie są głośniejsze, nie? W sensie to ma całkiem spoko klimat, ale taka akcja, nie?
Need to reload.
Czy zombiaki są cool?
Dla mnie spoko, ale właśnie nie wiem, czy nie mam za głośno.
Że drą japę, tak. O, to jest Glock. O, i to nie jest automatyczny Glock, tylko zwykły. Dobra, to już go sobie wziąłem. <laughs> No dobra.
Fuck this. Last time I come out for a walk
Ten co ma
Zastanawiam
with you.
skara.
się, czy jest więcej tych zombiaków, czy
O!
Time for all the jabbering and analysis you want when we get back to Port Hope.
kurwa one po prostu są więcej damage biją.
Więcej damage'u.
Sooner's better than later.
Widziałem to w statystykach.
Watch out, Freaker!
Że one biją więcej i mamy. I też jest taka statystyka w tych poziomach trudności, że mamy mniejszą wytrzymałość na
Mine now. How did this happen?
Doesn't matter Concentrate on getting back to Port Hope.
obrażenia od zombie, była taka statystyka. Czyli po prostu też one. Mamy mniejszą wytrzymałość i oni mocniej biją, nie? I jedno z dwóch tam wzrasta. A ty co, kurde?
Just what I needed.
<laughs>
Here's some ammo for you.
A i chyba tam widziałem. No to jest apteczka. Darmowa.
Nie wiem, na jedno sobie wziąłem.
Tutaj masz apteczkę.
Czekaj, tutaj, a tu. <clears throat> Wiadomo, że sobie wezmę. Ale nasi teammateci nie pomyślą i tego nie wziąłem.
A co to jest? Zamknięte drzwi mogą być zabezpieczone alarmem. Ojej, no. No nie, ich trzeba leczyć.
A czy można inaczej przejść?
Tędy chyba. No, można.
We need to stick
No to w sumie są
See that?
together.
te i to jakieś.
Kurde, chciałem zombiaka tu. Nie wiem, co robią sobie statuetki. W ogóle zebrałeś kiedyś jakąś?
Statueta? Nie wiem nawet. Tu jest ammo, jakbyś chciał.
Nie.
Tego jest dużo.
Po co to ammo?
Chuj, otwieram, alarm jest.
Fajne są takie zombiaki na przykład, które nic ci nie mogą zrobić, bo są gruzem przywalone, ale możesz sobie je zabić normalnie.
Ja.
To jest spoko. Że to nie jest element, kurde, mapy i nieśmiertelny czy coś.
Why are you shooting at me?
Kurwa, to się strzeli. Nie mogę. Ja nie mogę z tego, że ja tak strzelam do zombiaków. Jeszcze mam taką tubę shotgunową. Kurde. Z tłumikiem, kurwa, shotgun. O, znowu lepszy pistolet mam.
Chłopowi się powoli.
Nie no, spoko.
Just what the doctor ordered.
To mi się podoba.
Zanieś torbę do wyjścia ze schronu, by zdobyć nagrodę.
Ale...
No i git, kurwa.
No. To jest to, co było.
O kurwa, stary. Ten tam, że pizda.
I'm going to regret this.
Ogro znowu się zrespił.
O kurde, ja w pingu się motowa, ja
Najnormalniejszy dzień grałem ze snami.
No, ja się... Ta ogień.
Kurwa. Ale wpierdol dostałem od tych kurwa pieprzonych.
Ja dostaję damage. Oła. Ja spali, wypchnął. Co to ma być? Ja nawet padłem. Przecież kurwa. Jakiś tego ogra w dupę wstać.
Nie, tego ogra powinniśmy zabić teraz. Jest to chyba fajne miejsce, bo on będzie zaraz zabić no.
No ja, ale teraz mam okropna taki stary, nie? No ja pierdolę.
Kurwa. Oj, na hordę się odpaliła. Dobra, ogra zabiłem.
O, zrobiłeś.
Dajcie subskrypcję chociaż.
O, ciekawe, to
Funny right
Kurwa, co ja się jaram.
now. Where'd they go?
Nie wiem, czy powinno się leczyć w sumie, jak miałem dosyć fulla. Także do sety wbić, ale... Co my tu mamy teraz?
Nie, ale... No.
Kurwa.
Kurde,
W chuj tego pingu, no.
So much for the easy way home.
No to jest zaraz ten chyba koniec.
o. Dobra,
Need to reload!
nie. Co to było? To są taka.
That's mine!
No.
Kurde, a było dobrze. Bo Walker broni gracza z nami.
O, mam nie powiem.
Need more light here.
No. Myślałem, że ci skończy się, ale... Chyba nie za bardzo chcę. O kurde.
Nie. Skończyłem.
Może się ogarnie w końcu.
Want a bite? There's leftovers.
A myślałem, że te zombie będą grać.
Nie.
Dobra. Ja wiem! Dosuń się do schronu. Dawać do schronu i może koniec.
Ej, bo schron jest pod nami. Bez kitu.
Not much further.
O, boty są już.
Come on.
Dobra, jestem w schronie, kurde.
No sweat.
Zamykam te drzwi.
I co, już jest git, czy koniec może?
Dobra. Nie, no chyba koniec. No jest na pewno nie git. <laughs> No i tak nawet git ten teraz by skończyć, no. Ocucą dwóch, spoko. No dobra, to...
Ty masz to zawsze. <laughs> Dobra, to mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Z pierwszy odcineczek z gierki. I co, napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, czy chcecie więcej i co.
Tak.
Chyba tyle się.
Na pewno chcą więcej. Następnego hes.